I want is some tender love from you, baby. Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting? Why you keeping me waiting?
Siemka moi kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj dom się w biegu, a to dlatego, że jest czas przyjścia do biura. I dzisiaj jestem, słuchajcie, w nastroju, nie będę Wam kłamać, pod tytułem będę spóźniona i niech się cieszą, że w ogóle przyszłam. Czasami mam, słuchajcie, taki nastrój, przyznaję się bez bicia, ale to dlatego, że w mojej robocie, ja to wiecie, <laughs> tak nazywam, łatwo się, słuchajcie, wypalić. Po prostu cały czas mózg musi być na takich obrotach, że jak na przykład, wiecie, no robię te swoje nadgodziny nawet w domu, to po prostu czuję się zmęczona. O, zaraz mi łezka spadnie, bo wiatr mi zawiewa. I słuchajcie, przez to, że wiecie, no wczoraj też zaczęłam wcześniej, bo zaczęłam, słuchajcie, od 7, więc zrobiłam sobie dwie dodatkowe godziny. O, leci mi łezka! To reakcja organizmu na przyjście do biura. <laughs> Po prostu jeszcze zaraz jakaś alergia i po prostu będzie tyle, wracam do domu. Dobra, ale teraz się śmieję i słuchajcie, łatwo się po prostu wypalić, <laughs> więc wczoraj zrobiłam te 2 godziny. Plus wiecie, no standardowe rzeczy, no bo w domu trzeba ogarnąć, obiady trzeba zrobić, pieskiem się zająć, sobą się zająć. I wiecie, no człowiek potrafi być zmęczony. Boże, przyciągam wzrok, nie wiedziałam, że będzie tyle osób tutaj. Ale mam już, słuchajcie, kawulinę i tamten właśnie Starbucks przy Liverpool One jest po prostu zajebisty. Ludzie mają taki po prostu, słuchajcie, vibe. Są mega mili, nieważne, czy przyjdziecie rano, czy po południu. Mają bardzo fajne podejście do klienta. Przemili. Zaraz mi po prostu powykręcam sobie, słuchajcie, kostki. Założyłam te sandałki z ta czółenka z Zary i czuję, jak mi po prostu kostka lata na boki. <laughs> Jeszcze tego by brakowało. Ale słuchajcie, dzisiaj, mimo że mi się tak nie chciało, przyszłam i mamy dzisiaj event Chanel. Jakiś tam nowy produkt wchodzi, więc zostałam zaproszona, a jak zostałam zaproszona, to słuchajcie, idę. I tak będzie wyglądał dzień. Także zapierdzielam <laughs> do pracy. Czas po prostu czuję się, jakby był poniedziałek, ale na szczęście jest czwartek, także wiecie, luzem wejdzie, szybko pójdzie i weekend i zapominamy o sprawie. Dlatego wiecie, przed urlopem zawsze tak jest, że człowiekowi się po prostu nie chce, przynajmniej słuchajcie mi. Ale nie mówię, że nie, bo pracuję naprawdę ciężko i dlatego mój mózg czasami ma już, wiecie, pod koniec tygodnia po prostu takie: zabierzcie mnie stąd, chcę weekendu. <laughs> No chyba każdy tak ma, nie oszukujmy się.
Każdy żyje w biegu. Ale dobra, ja zmykam, nie gadam, bo gadam o niczym. <laughs> Ale słuchajcie, dzisiaj będzie taki vlog. Pewnie będzie śmiechowo. Głupawka. Także miłego dzionka dla mnie, dla was. Ja lecę. Hejka moi kochani, wracam do was troszeczkę później, bo jest chyba 1:30. Wzięłam lunch troszeczkę później, sobie pomyślałam, a 3 godzinki potem mi szybciej zlecą, więc jakoś, słuchajcie, wytrzymałam i idę teraz do Wiktorii zwrócić niestety ten dres, dlatego że no totalnie widzieliście, przysłali mi nie to, co trzeba. Może będą jeszcze jakieś inne, także zerknę i polecę chyba po croissanta tego pistacjowego, bo skoro już tu jestem, to czemu nie? Jest, słuchajcie, ten mój dres, który powinien wyglądać tak, ale jakoś nie podobają mi się te łańcuszki, więc w sumie spoko. Ale jest jeszcze właśnie kolor zielony, jest czerwony bawełniany, ale bawełnianych Wam nie polecam. I są jeszcze spodnie te od moich. Te są proszkowane, po prostu najlepsze i najfajniejsze. Dobra, moi drodzy, czas wracać do roboty. Odebrałam pocztę z recepcji, więc wracam teraz do biura. Kochani, jestem już po pracy. <laughs> Mega się cieszę, dlatego że to był kolejny siłą rzeczy busy dzień. Jesteśmy pod koniec miesiąca, więc wiecie, staramy się przepchnąć tyle spraw, ile tylko możemy. Więc idę już na event. I jak mogliście widzieć, teraz wszystkie te, to są telebimy, mają właśnie reklamy Chanel i podobno to jest właśnie ten ich nowy produkt, ta nowa linia. Także jestem naprawdę mega ciekawa, co tam dla nas wymyślą. Dlatego, że do tej pory i te eventy Chanela i Dior były naprawdę bardzo fajne, bardzo fajnie, wiecie, było móc w tym uczestniczyć. Więc cieszę się, że nadal mogę to robić. Także mam nadzieję, że Wam też coś pokażę. Będę idealnie o czasie, więc bardzo się cieszę, bo spóźniać się lubię tylko do pracy. <laughs> Oczywiście żartuję, słuchajcie. Także zaczynamy. Wchodzę zaraz do środka budynku, do Johna Lewisa i zobaczymy, co tam jest.
Moi drodzy, idziemy do innej sali w Johnie Lewisie niż normalnie i dlatego, że to jest nowy produkt, może być tak, że nie będę mogła nagrywać, także co będę mogła, to oczywiście Wam pokażę, no ale wiecie, jestem tutaj gościnnie, także nie chciałabym, wiecie, nikomu robić kłopotów, także jeżeli mi się coś uda nagrać, to nagram, jeżeli nie, to wszystko Wam opowiem i pokażę co i jak, ale na razie idziemy do totalnie innej sali niż tam, gdzie wtedy, więc naprawdę wygląda to super.
Chanel.
Very nice. Thank you. Kochani, wracam już do Was i jak Wam się podoba mój naturalny bardziej make-up? Dzisiaj były takie event związany z warsztatami właśnie z nowym produktem i to są produkty właśnie z tej czerwonej kamelii. Chyba dobrze to wypowiadam. I naprawdę, wiecie co, jestem w szoku, jak wygląda ta skóra. Zobaczcie, a najlepsze jest to, że ja mam tylko na sobie primer, tusz do rzęs, też ten Chanel, ale powiem Wam, że ja za nim nie przepadam i powiem Wam dlaczego. Mam oczywiście ten bronzer Chanel, ja go miałam, ten Soleil, ale chyba nie do końca umiałam sobie z nim poradzić, bo tutaj wygląda super i mam na sobie róż. I jestem, powiem Wam szczerze, w szoku i mam na sobie tylko taki jakby primer. I słuchajcie, dzisiaj prezentem, no oczywiście były próbeczki z tym nowym produktem, plus właśnie ten primer, także pokażę Wam w domu co i jak. Ale witajcie kochani, mamy następny dzień, piątek, piąteczek, piątunio, nareszcie wskoczyłam w wygodny dresik, dlatego że dzisiaj pracuję typowo z domu, nie mam żadnych spotkań, meetingów, totalnie nic. Także mam fajny wstęp do weekendu, muszę Wam powiedzieć, dlatego że <laughs> ostatnio w pracy mamy po prostu tak busy, że to jest po prostu tragos. No ale okej, niedługo urlop, także trzeba przeżyć. Ale co do eventu, postanowiłam, że przyjdę do Was następnego dnia, żeby razem z Wami nałożyć pewne produkty i zobaczyć, czy faktycznie one zachowają się tak fajnie, jak wiecie, podczas eventu. Dlatego, że ten event to było takie przedstawienie serii tej z czerwoną kamelią, Chanel No. 1. I powiem Wam szczerze, że chyba jeżeli chodzi o tą Number One, to nic z tej serii nie używałam. Ja, jeżeli chodzi o Chanel, o typową pielęgnację, używałam świetnej serii. To jest ProLift.
Serum z tej serii kosztuje bagatela 150 funtów. Robi co ma robić, typu rozświetla cerę, fajnie ją napina, ale taki efekt ja na przykład uzyskuję też na przykład serum z Estée Lauder. Ale naprawdę to serum jest naprawdę prześwietne. Używałam też tej serii Hydra Beauty. Nie porwała mnie jakoś, typowo taka, wiecie, delikatna, nawilżająca na bazie wody seria. Natomiast też tą serię można zamienić jakimiś bardziej przystępnymi cenowo kosmetykami. Więc pokażę Wam, co dostałam. A na tym evencie miałyśmy przeprowadzoną pełną pielęgnację, czyli takie przygotowanie cery do mega lekkiego, takiego klasycznego, typowo chanelowego make-upu. A co dostałyśmy, jeżeli chodzi o ten gifcik, to dostałyśmy, wiecie, taką zwykłą z czerwoną kamelią tutaj opaskę. Fajna, mięciutka, wiecie, no takie coś to się zawsze przyda. Zacznę może od próbek, dlatego że naprawdę dostałam tych próbek dużo, więc będę mogła sobie, słuchajcie, tą czerwoną serię wypróbować. Natomiast ja ją wypróbuję i może dam Wam znać już po ślubie, dlatego że mam naprawdę dobraną fajną pielęgnację i nie chciałabym zbyt dużo zmieniać, jeżeli chodzi właśnie o kremy, sera i tak dalej. Ale zobaczcie, dostałam tego serum. Wow, naprawdę, naprawdę dużo. I jest to rewitalizujące, a nie, przepraszam, to jest krem. To jest ten bogaty krem rewitalizujący, z tego co widzę. Wow, fajnie, bo ten krem naprawdę będę mogła zrobić Wam konkretny test. Więc to jest ten bogaty krem. Podobno on ma w składzie kwas hialuronowy, ale powiem Wam szczerze, że ja na razie tego jeszcze nie sprawdzałam. Jak będę to nakładać na skórę, to pewnie sprawdzę. O, super. I to jest ten Hydra Beauty Krem i ja go używałam. Kupiłam go bodajże na Notino, dlatego że mieli fajne ceny. Fajny, lekki, nawilżający krem, natomiast jak macie cerę suchą, to on będzie dla Was za lekki. Ale ja go na pewno wezmę w podróż, dlatego że mi naprawdę fajnie się sprawdzał, o ile moja cera nie jest przesuszona i dbam o to, żeby pić te 2 litry wody dziennie, <laughs> dlatego że z tym mam problem, słuchajcie. Kolejne, co dostałam, no to jest to oczywiście serum, również z Hydra Beauty. Też fajne, lekkie serum. Powiedziałabym, że jeżeli lubicie luksusową pielęgnację, to na takie 20-25 lat to byłoby spoko. Natomiast ceny to jest około 50-80 funtów, więc moim zdaniem to się nie opłaca, są fajniejsze produkty Jakościowo, składowo i z fajniejszą, przystępną ceną. A tutaj mamy, słuchajcie, to rewitalizujące serum, to jest już ta seria number one, ale tak jak mówię, ja jej nie będę nakładała sobie, dlatego że nie chcę niczego zmieniać na razie w swojej pielęgnacji, ale głównym prezentem, który dostałam, to jest to, jak zostało to w ogóle nam wytłumaczone, to jest jakiś skoncentrowany ekstrakt, taki primer, który ma właśnie w swoim składzie też kwas hialuronowy. Jest super lekką formułą, która ma nawilżać nam twarz przez cały dzień. Mają nam ładnie rozświetlać i to ma bardzo lekkie krycie. Natomiast jak ja to założyłam, tylko że nie miałam właśnie jeszcze nałożonego takiego sypkiego pudru, naprawdę było to ok. Działało to jak taki bardzo lekki primer z efektem blurowania twarzy. Więc o tyle to było super, dlatego że ja mam swój taki typowo przedmake-upowy primer z Benefitu, ten zielony. I on mi się naprawdę sprawdza, ja go bardzo lubię, ale zawsze dzień po mam wysyp. Naprawdę mam wysyp, widzę, że ta moja skóra nie mogła oddychać, była mega przyblokowana. Natomiast dla mnie to jest najlepszy primer, jaki ja miałam. W ogóle mi nie przesuwa make-upu, nic. I ten primer podobno również można używać pod podkład albo właśnie po prostu na samą skórę. Ja mam kolor Soft Pink, jest to ten ich najjaśniejszy kolor. Myślałam, że pójdę w medium, ale to medium było naprawdę, słuchajcie, pomarańczowe, więc ja nie lubię. Ja nie lubię takich, wiecie, mega pomarańczowych, nie lubię tak samo takich ultra różowych róży, bardzo to kłóci się, tak, z moją cerą. Więc dobra, ja co zrobię i co wtedy zostało mi nałożone, to dosłownie troszeczkę korektora pod oczy. I ja sobie trochę tego korektora nałożę, a dosłownie troszkę. Ok. Dobra, dobra. Wezmę tutaj moją gąbeczkę. I wiecie, zrobię taki po prostu look totalnie prosty, czyli trochę korektora pod oczy. Nie będę nic nakładała na brwi, a możecie się zastanawiać, czemu ja w ogóle nakładam cokolwiek na brwi, dlatego że mam makijaż permanentny. Zakładam, słuchajcie, taki kolor na włoski, dlatego że jak jest słońce, to moje włoski jaśnieją. Więc bazę mam ciemną, a potem takie końcówki moich włosków mam prawie blond. <laughs> Tak mi słońce, słuchajcie, wypala. Dlatego ja w ogóle używam jakiegokolwiek koloru na brwi. W zimę, w jesień nie muszę absolutnie tego robić.
Dobra. I oczywiście też na twarzy mam już nałożoną swoją pielęgnację, czyli krem na dzień, krem na dekolt i szyję, dlatego że bardzo zaczęłam, słuchajcie, też pilnować, żeby swoją szyję nawilżać i dekolt też. I tyle. I mam krem na twarzy i pójdziemy sobie tutaj z tym primerem. Dobra. Ja pamiętam, że tego primeru naprawdę nie miałam nałożone dużo. Ma to taki, widzicie, taki brzoskwiniowy kolor, więc on nie jest taki jakiś mega też różowy. Nie potrzebuję jakiegoś mocnego krycia, dlatego że przeszło mi to, że wiecie, coś mi wyskoczy i muszę mieć jakieś pełne krycie. Już naprawdę tego nie mam. No ale dobra, próbujemy. Wtedy nakładałam, dlatego że pewnie widzieliście, dostałam taki cały zestaw dla siebie, swój pędzel, pędzel do serum, pędzel do primera, pędzel do podkładu, więc naprawdę to było super i mogłam ten make-up nałożyć też sama, więc to było fajne. I zobaczcie, jak już to wygląda. Tutaj nie mam nic, a tutaj mam to serum, ten primer. Jestem w szoku. I to jest taki primer, który ma być też typową pielęgnacją, słuchajcie. Więc wydaje mi się, że naprawdę spoko to jest. Nie miałabym na przykład, wiecie co, problemu pójść tak do pracy. Tym bardziej, że ostatnio też, ale to muszę Wam powiedzieć, coś moja skóra nie lubi się z Diorem, z podkładem i z kremem pod oczy. Ale to o tym Wam powiem już takim typowo make-upowym vlogu. No ale zobaczcie. No oczywiście tutaj miałam jakieś czerwony, tu mam coś czerwonego, tutaj widać, że mam taki jakby delikatny wyprysk. Ale słuchajcie, tak to wygląda. Mam wrażenie, że mam taki efekt naprawdę zdrowej i rozświetlonej skóry. Naprawdę fajnie to wygląda. Dobra, ja szybko dokończę jeszcze czoło i zaraz do Was wrócę. Wygląda bez jeszcze żadnego pudru sypkiego, bez bronzera. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wygląda. Co ja jeszcze sobie zrobię, dlatego że widzę, że troszeczkę się tutaj gdzieś błyszczę. Ja sobie nałożę puder. Zobaczymy, jak to będzie współpracować. Ok, coś mi tu leci. Ja używam, słuchajcie, tego pudru sypkiego z Estée Lauder. Jest to dla mnie, miałam problem ze znalezieniem fajnego pudru. Natomiast ten bardzo lubię, dlatego że on jest taki fajny, sypki i ma, słuchajcie, drobinki. Więc ta cera jest fajnie rozświetlona, a nie, wiecie, takim jakby efektem ultra rozświetlacza. I wydaje mi się, że już teraz to lepiej wygląda, więc ja dosłownie podkład nakładam tylko tutaj na nos, pod oczy I tutaj w okolice ust, gdzie jednak moja twarz najbardziej pracuje, gdy mówię, żeby mi się tutaj podkład, ten primer w sumie teraz nie przemieszczał. I tyle. Wow, jestem w szoku. Co Wy myślicie? Wydaje mi się, że naprawdę naturalnie to wygląda. Nałożę sobie teraz bronzer i jak to wygląda cenowo, jeżeli chodzi o ten produkt. Dla mnie to jest taki lepszy krem BB CC, dlatego że nigdy krem nie dawał mi... To jest ultra lekkie, słuchajcie, ja nie czuję, jakbym coś miała na buzi. Nie jest to absolutnie nic takiego, wiecie, lepkiego, jak czasami te kremy BB albo CC są. Więc naprawdę fajnie to wygląda. Nie czuję, jakby moja twarz była ściągnięta, gdy na przykład kładę jakikolwiek podkład. Więc naprawdę fajnie to wygląda. Jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku. I wiecie co, naprawdę mogę tak iść. Może to naprawdę totalnie zamienić mój podkład. Jeżeli chodzi o cenę, to z tego, co sprawdzałam sobie teraz online, to kosztuje ten primer, wow, naprawdę fajnie, 49 funtów, więc wydaje mi się, że naprawdę cena jak na Chanel jest spoko i na produkt, który faktycznie ma Wam tą twarz nawilżać. I najlepsze jest to, że możecie tego używać jako primer faktycznie pod podkład i możecie tego też używać tak jak ja teraz, jako tak jakby wiecie, ala podkład. Wow, naprawdę jestem, słuchajcie, w szoku. Widziałam jeszcze, Chanel miał takie fajne róże. Właśnie Simona mnie malowała już tym różem, ale ja nie mam takiego fajnego różu tutaj. Muszę właśnie sobie coś popatrzeć. Słuchajcie, jeszcze tusz do rzęs i naprawdę mogłabym tak bez problemu wyjść. Czego Wam właśnie nie polecam i co ja miałam na sobie podczas tego eventu, to był tusz do rzęs i ja miałam próbkę tego tuszu i to totalna masakra. Dobrze, że tego sobie nie kupiłam. Podobno jest to jeden z bestsellerów, ja nie sądzę, dlatego że to jest ten tusz, który potraja objętość rzęs, ale robi Wam takie kluchy na rzęsach, tak te rzęsy masakrycznie skleja, że to jest szok. Dla mnie najlepszym tuszem jest Estée Lauder lub właśnie ten z Diora, ale powiem Wam, że nawet nie czuję się, jakbym chciała używać dzisiaj tego tuszu do rzęs. Wydaje mi się, że wyglądam tak spoko, ta cera jest tak fajnie, naturalnie podkreślona przez ten primer, Bronzer podkreślił mi resztę, żeby ta twarz nie była taka płaska i wydaje mi się, że naprawdę wygląda to super. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Ja jestem po prostu zauroczona tym make-upem. Taki make-up, no make-up. Naprawdę super sprawa. Także Wam polecam. Być może Chanel zrobi, wiecie co, jakieś fajne ceny na ten produkt, albo przynajmniej jakieś, wiecie, fajne oferty z prezentami, dlatego że oni naprawdę często takie robią. I tyle. Ja Was pozdrawiam bardzo serdecznie. Widzimy się bardzo niedługo w kolejnym vlogu. Trzymajcie się cieplutko. Pa!